Dzisiaj chcemy uczcić niepokalane serce Najświętszej Maryi Panny z racji pierwszej soboty miesiąca, ale także pragnę bardzo serdecznie powitać tych, którzy już kolejny 30. raz udadzą się w pielgrzymce na Jasną Górę do Matki Bożej, niosąc intencje w sercu dotyczące ich samych, ale także rodzin, wspólnot parafialnych. Niech ta modlitwa ogarnia was, drodzy pielgrzymi, na czele z opiekunem duchowym, księdzem Michałem Wroną, który co roku wam towarzyszy.
Zostałem tak określony przez księdza proboszcza i tak to rzeczywiście wygląda, że jestem duchowym opiekunem tej pielgrzymki, ksiądz Michał Wrona. Natomiast takim szefem od całej logistyki i od tego, żeby to mogło się wszystko zrealizować, jest pan Bolesław Lambert. Tak, jest to pielgrzymka, czyli każdy dzień jest naznaczony modlitwą, wspólnie przeżywaną Eucharystią, konferencjami, modlitwą różańcową. Na tym naszym pielgrzymowaniu są dwie rzeczy. Trud, wysiłek, zmaganie, ale jest też wielka radość i <laughs> myślę, że chociaż te dwie rzeczy tak ze sobą mogą nie współpracować, to jednak jest to wyczuwalne, że jest trud, ale jest wielka radość i satysfakcja, kiedy dojeżdża się na Jasną Górę do tronu Matki Bożej. Jest to wspaniała też forma wypoczynku, ale jest to też czas spotkania z Panem Bogiem. Pan Bóg chce gdzieś tam dopaść każdego z nas, właśnie może wtedy, kiedy brakuje sił, kiedy jesteśmy znużeni, umęczeni, strudzeni. Tam chce Pan Bóg do nas mówić, dialogować z nami i zapewnić nas, że no z każdym z nas, życie każdego z nas zna i chce nam w tym życiu być towarzyszem i nam pomagać, ale chodzi o to, żebyśmy i my też umieli poświęcić dla Niego czas.
Tegoroczna pielgrzymka jest jubileuszowa, po raz 30 pielgrzymujemy. Nawet w okresie pandemii nie zaprzestaliśmy, również byliśmy. Także od 94 roku nieustannie pielgrzymujemy.
Pielgrzymka jest podzielona na 6 etapów. 3 etapy do Częstochowy i 3 etapy z powrotem. Pierwszy nocleg mamy w Chmielniku, drugi nocleg w Szczekocinach, następnie nocleg na Jasnej Górze u sióstr na Halach. Dojeżdżamy w poniedziałek. Następnie w poniedziałek uczestniczymy w apelu jasnogórskim, gdzie we wtorek o godzinie 6 rano mamy mszę świętą przed cudownym obrazem, gdzie celebruje nas ksiądz, wygłasza homilię i po tej mszy odprawiamy jeszcze drogę krzyżową na wałach i pakujemy się i wracamy przez Włoszczową, przez Łagów, gdzie nocujemy u Państwa Bąków w zajeździe dla Ciebie. Następnie powracamy do Tarnobrzega. W tegorocznej pielgrzymce uczestniczy około 38 osób, znaczy się średnia co roku wychodzi 38 osób. W tego roku również mamy ponad 35. Jest 9 pań razem z nami. Najmłodszy uczestnik ma 12 lat, najstarszy powyżej 75.
76. Bogu dziękować. 1 maja minął.
Co najtrudniejszego jest podczas pielgrzymowania?
Ech, ja wiem, nie myśli się o tym. Wszelkie trudności na bok, jeżeli się nie myśli o tym, to nie ma takich trudności.
Z jaką intencją pan jedzie?
Prosić Matkę Najświętszą o zdrowie dla mnie, dla mojej rodziny. No, wszelkie łaski, błogosławieństwo Boże wypraszało swojego Syna Jezusa Chrystusa. No, po to, żeby zdrowie było. Taki to był turystyczno-sportowy, Orkan. A teraz jest taki trochę wyczynowy, może nie zupełnie, ale przeważnie jest lekki, bo to jest z karbonu.
Podczas pielgrzymki nawiązujemy takie międzyludzkie znajomości i taką ciekawostką jest, że właśnie z tych znajomości zradza się nieraz coś więcej. Tego przykładem jest moja córka, która na pielgrzymce poznała swojego męża i teraz są już małżeństwem, mają trójkę dzieci. Nie mogą tego roku jechać ze względu na to, że no właśnie obowiązki dzieci, ale duchowo i całym sercem są z nami. Myślę, że jadąc do Częstochowy, pielgrzymując rowerem, mamy za co dziękować Matce Bożej, Panu Jezusowi za wszystkie łaski, które otrzymujemy, przepraszać za to, co było niedoskonałe. No i nieśmiało prosić o dalszą opiekę nad naszymi rodzinami, nad naszą parafią, no i nad naszą ojczyzną również. Dla osób, które wahają się, czy wybrać się na szlak pielgrzymi, zachęcam i oczywiście, że trzeba się troszeczkę przygotować, bo Jest to taki trud jednak, bo około 100 km dziennie czy tam trzeba przejechać. Jedziemy tam odcinkami tak po 20 kilometrów, odpoczynek, dziesiątek różańca, stajemy przy kapliczkach, potem w porze obiadowej mamy dłuższą przerwę, także, ale myślę, że każdy, chyba te siły fizyczne nie są tak ważne, jak potrzeba bycia razem z ludźmi i duchowa potrzeba przebywania z Panem Bogiem, bo w czasie pielgrzymki odrywamy się od tej codzienności, mamy możliwość uczestniczenia co dzień we mszy świętej, odmawiamy różaniec, koronkę do Bożego Miłosierdzia. Oczywiście na zakończenie dnia jest apel jasnogórski, podsumowanie dnia i atmosfera jest, dla mnie jest osobiście bardzo, bardzo fajna. Tak jeszcze nadmienię, że tu jest 30, ja też mam taki mały jubileusz, 25 raz jadę i myślę, że na tym nie będzie koniec.
Boże, Twa łaska nad nami jest. Twoja miłość przychodzi wciąż. Działasz w mocy pośród nas. Przenikasz serca, gładzisz grzech. Boże, Twa łaska nad nami jest. Twoja miłość przychodzi wciąż. Działasz w mocy pośród nas. Przenikasz serca, gładzisz grzech.
Panie, Twa łaska nad nami jest. Twoja miłość przychodzi wciąż. Działasz mocy pośród nas. Przenikasz serca, gładzisz grzech. Wciąż więcej Ciebie,
więcej mocy, więcej miłości Twojej.
My chcemy więcej
Ciebie, więcej łaski Twej. Pragniemy więcej mocy, więcej miłości Twojej.
My chcemy więcej Ciebie, więcej Ciebie, więcej miłości, więcej miłości Twojej.
Więcej miłości Twojej.
Wciąż więcej Ciebie,
My chcemy więcej Ciebie,
więcej łaski, więcej miłości.
więcej Pragniemy więcej mocy, więcej miłości
Wciąż więcej Ciebie, wciąż więcej Ciebie, wciąż więcej Ciebie, wciąż więcej mocy.